Hoplate twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Pillars of Eternity. Uff, dobra, jaki mamy plan na dzisiaj? Tu jest Pelaginia. Myślę, że ona chyba coś nam chce powiedzieć. Hej, laska. Palegina, przepraszam, Pelagia podnosi wzrok z zadowolonym wyrazem twarzy. Ach, czyli już załatwione. Wiedziałam, że nieudane interesy Verzana w końcu go dościgną. Nie spodziewałam się wprawdzie, że będzie to dziełem kogoś spoza naszego kręgu, ale jak widać, nie tylko nam się naraził. W każdym razie ambasada zerwała związki z Verzanem, co oznacza, że wyrwałem się z sieci jego głupoty. Dziękuję ci za to. Celowo bądź nie, pozbywając się go, wyświadczyłeś Republikom Vailiańskim przysługę. Współpracuję blisko z ambasadą, by chronić nasze interesy, ale uważam, że ostatnio za mało otwieram się na innych. Widać wyraźnie, że masz w mieście swoje sprawy do załatwienia, ale sądzę, że możemy pomóc sobie nawzajem. Jeśli zechcesz wykonać dla mnie parę zadań. Spogląda ponownie w stronę składu i unosi opierzone brwi. Oficjalnie, znaczy się. Możemy pójść tam razem, przedstawić cię ambasadorowi. Brzmi nieźle, chodźmy. Znakomicie. Może wreszcie będę mogła zająć się czymś ważniejszym od niańczenia kupców. Uśmiecha się. Ambasada jest w Zarzewiu, na południowy zachód od pałacu Duke'a. Oj. Mm. Może odsuńmy na razie Kanę? Tak, odsuńmy Kanę. Chociaż nie, Kanę zostawmy. Odpra- odprawmy zrozpaczoną mat- matkę? Nie. Kanę, bo u Kany przynajmniej wiemy mniej więcej co i jak. I zamieńmy tak. O. Coś innego. Później będę musiał jeszcze popatrzeć kto, gdzie ma jakie zadania, ale to już kiedy indziej. No i mój mag oczywiście ma mało już zdrowia, bo czemu by miałby mieć dużo? Dobra. Porozdawajmy levele od razu. Tobie dam to. Zaklęcia czwartego poziomu. Uuu. Mur płomieni. Przyciąganie Eory. Czarna kula, która pulsuje, przyciągając pobliskich przeciwników do siebie. Ale to tylko przyciąga. <coughs> O. To mi się podoba. I jestem też za wstrząsającymi pociskami, bo one będą lepsze od tych, co mamy te obecnie. Gotowe. I jeszcze jeden poziom on ma chyba, prawda?
A nie, czy on jest na siódmym? Siódmy, tak? Eee, tu. Mag siódmego poziomu, prawie ósmego, okej. A ty, Palaginia? W atletykę to pójdziemy w takim razie bardzo. Tu. I w przetrwanie i w skradanie się. Dalej. Gwałtowne płomienie, głęboka wiara, wielowiodrio. To jest dla wojownika. Okończony strzał biegacza. Łowca, to nie. To jest berse-, barbarzyńca, berserker, to jest mag, to jest mnich. Urok tajemnicy, enigmatyk, piętno kandydata. Dobra, to nie. Blask akolity. To jest kapłan. Dobra, czyli paladyni mają to. Gwałtownie, gwałtowne promienie. Intensyfikuje wiarę paladyna, zwiększając premię obronne wiary i przekonania. A to? Znaczy szybkie zwycięstwo używane przy... Uuu. Powiem gwałtowne płomienie najpierw. Zaraz przejdziemy do drugiego poziomu. Aha. No to w mechanikę chodźmy. Cześć paladyna. Nakładanie rąk. Dwa razy na potyczka. Nie mam już jakieś pasywki. Podtrzymywana, podtrzymywana, podtrzymywana. Uuu. Czyli to jest do leczenia. Przyda się. Niezmącona wiara, pożar się z aura przyjaciel, celność plus sześć, to nie. Szybkość ruchu plus dwa, redukcja obrażeń plus trzy. Wezmę to nakładanie rąk. <clears throat> Atletykę i w przetrwanie bardziej. Większe nakładanie rąk? Co ma większe ręce? Mm. Modyfikuje wytrzymałość trzydzieści. A, czyli trochę więcej będzie. Okej, wolę wziąć to. Następny poziom atletyka oczywiście. Inspiracja. Wykonywana przez paladyna podnosi morale pobliskich przeciwników, dając im chwilową premię do wszystkich rodzajów obrony. Wzywające wezwanie. Okej. Zaprzysięgły wróg. Naznaczenie? Nie, dobra, to inspiracja.
Kolejny, atletyka. Albo nie, chodźmy jej w skradanie i w przetrwanie teraz. Głęboka wiara. No. O, egida lojalności. Na sobie atakujące zauroczenie, zdominowanie, skoordynowane ataki. Na celność przymierzeńca atakującego na ten sam cel plus dziesięć. To mogło być fajne. Wezmę to. No i ósmy poziom. Atletyka. I Wielo Vidorio. Jak chciałem robić stricte pod Paladyna, ja sobie wszystkie jednostki, jednostki, boże, postacie jakie mamy, to robić stricte pod klasy, jakie one są robi, jakie one mają. Dobra. Eee, jakie mamy questy teraz, mi powiedzcie. Mm, co my chcemy? To będzie tu. Dziennik wizję? Aha, dobra. E, dziecko pięciu słońc. Ambasada wailiańska. Pogromcy olbrzymów na równiach krańcu lasu. Znajdź zbirów. A, to jest o tym. To nie. Wejść do latarni. Jaskinia z wizji. Rozmawiać z Serel. Poznać przyszłość zrozpaczonej. Długie łowy. Urwisko. Bezkresne ścieżki. Skano. Niezłomny. I do archiwum z Ederem. Właśnie, a chwila, czy my mamy może lepszą... No, nieznacznie mieszana. Jakbym miał... Nie wiem, czy to już będzie wystarczająca, żeby z Edwardem pójść e, tam do tych... do archiwów. Może latarnia morska albo... Hmm. Tu jest dom Oddy. Korci mnie tutaj ten opuszczony dom. A zrozpaczona poszła swoją drogą, tak? Oczywiście. My tak, to ona tak. Widać, jej bliżej jest tędy. I kto będzie pierwszy? A, w miarę równo. Co jest w tym opuszczonym domu? Muszę znaleźć miejsce, gdzie to ten klucz nas prowadzi. Dzięki temu przejdziemy dalej, jeżeli chodzi o ten quest podaż i popyt. Podaż, popyt i podaż. Jakoś tak. Na razie te dwa słowa były w tym. Trzy. Bo jeszcze i. To chyba nie tu, bo tu nie ma klucza. Dzień dobry.
O, tu jest jakaś skrytka. Hajs, bierę. Tu jest beczułka. <gasps> Zestaw obozowy, bierę. A tu coś jest? To, to pusto strasznie. Lina owinięta wokół krzesła jest, bez, jest boleśnie szorstka. Woda w wiadrze jest ciemna od krwi. Tutaj kogoś torturowali. To, to, to tyle? Dobra, coś tam. O, Edzio ma... Edzio, Boże, Alot ma dla nas coś do powiedzenia. Aż mnie ciekawi, co takiego. Może powiedzieć, że jesteśmy zarąbiści. Mm. Też myślę, że to jest już coś związanego z misją, co trochę mi się podoba. Lubię mieć wszystko związane tak z misjami, chociaż na nielota nie mamy. Ale sprawdźmy. Nerwowo splata palce. Słuchaj, chyba powinienem ci o czymś powiedzieć. Um, wyznaj teraz. A to ci dopiero niedopowiedzenie. Wyznaj teraz. Składa dłonie powoli masując kostki palców kciukiem. Nie miałem na myśli nic złego. Ja sądziłem, że mogę zachować to dla siebie. Że kiedy rozwiążemy sprawę twojej duszy, rozwiążemy również mój problem. Wzdycha. Ja też mam przebudzoną duszę. Ale w przeciwieństwie do twojej, moja dzieli ze mną zmysły i ciało, często ujawniając się w najmniej odpowiednich chwilach. Zamyka oczy i zaciska zęby. Wargi mu drżą, wskazując na wewnętrzny konflikt. Kilka sekund później ponownie otwiera oczy. Są wilgotne i przekrwione. Przepraszam, kręci głową. Próbowałem nauczyć się kontrolować Iselmyrę. Jestem silniejszy, ale ona również. Dlaczego nie powiedziałeś nic wcześniej? Kręci głową. Dawno temu nauczyłem się, by trzymać ją w tajemnicy. Posiadacze przebudzonych dusz są wyrzutkami, nikt im nie ufa. Po twoich przejściach z Merdwaldem rozumiesz pewnie dlaczego. Patrz na ciebie. Heros, musisz zachować ostrożność. Opowiedz mi o tej lasce. Chamska, nieokrzesana, gwałtowna i nierozgarnięta. Krzywi się, wyraz jego twarzy raz wydaje się opanowany, raz chaotyczny. Mielę tym bezczelnym jęzorem, kiedy powinna słuchać. Czyli jak on kogoś obrażał, to tak naprawdę nie on obrażał, tylko ta druga dusza. Okej, kumam. Na jego twarzy przelotnie maluje się chytry uśmiech. Ta, wziął i się zagotował ten tutaj. Nie, nie obchodzi go nic, jeno czarownictwo i księgi. Krzywi się, przeczesując ręką włosy. Nie mam żadnych jej wspomnień. Berat chociaż mi tego oszczędził. Ale jej prostackie maniery i nieznośny dialekt sugerują, że to wieśniaczka z bardzo, bardzo dawnych czasów.
Ona zwykle ujawnia się o włos od konfliktu, kiedy ląd się dopala, a palce zwalniają cięciwę. Kiedy już się pojawia, nie ocenia sytuacji, tylko działa. <clears throat> Wydaje się lekkomyślna. W tym właśnie rzecz. Pamiętasz, jak prowokowała tych wieśniaków w Złoconej Dolinie? Nie myśli i nie ustępuje. Od lat zmagam się z problemem trzymania jej na wodzy. Czy będzie to problemem? Zaciska wargi w wąską linię. Tylko niedogodnością, chociaż... Zniża głos i składa ręce na, za plecami. Lekkie tiki i drgnięcia wzdłuż ramion świadczą o nerwowości. W Zatoce Buntu jest ponoć instytucja zajmująca się badaniem i leczeniem dolegliwości związanych z duszą. Skoro już dotarliśmy do miasta, może powinniśmy tam z kimś porozmawiać. Jeśli może ci to pomóc, to tak zrobimy. Minimalnie rozluźnia barki. Dziękuję. To ogromne brzemię. Porozmawiajmy o czymś innym. Eee, w czym mogę ci służyć? Chcę czegoś dowiedzieć się... A, chcę dowiedzieć się czegoś więcej o Iselmyrze. Unosi brew. Na przykład? Kiedy się przebudziła? Mój ojciec był bardzo surowy. Spodziewał się wiele po jedynaku i nie znosił porażek. Smutek wypływa na jego twarz. Czasami bywał dość szorstki, zwłaszcza kiedy wypił. Iselmyra pojawiła się właśnie w takiej chwili. Szczerze mówiąc, nie pamiętam szczegółów. Wiem tylko, że odtąd był wobec mnie ostrożniejszy. Mówiłeś, że nauczyłeś się, jak ją ukrywać wiele lat temu? Matka nauczyła mnie, jak zachować ją w tajemnicy wkrótce po przebudzeniu. Obawiała się, że przez to stanę się wyrzutkiem. Chociaż Iselmyra pomagała mi stawić czoła ojcu, zaufałem radom matki i teraz wiem, że miała rację. Merdwald to skrajny przypadek, ale z każdym krokiem, z każdym rokiem rozumiem go lepiej. Mogę porozmawiać z nią bezpośrednio? Mocno marszczy brwi. Jej wtargnięcia są wystarczająco nieprzyjemne. Nie zamierzam zapraszać jej do mojej świadomości. Spoko, kumam. Rzeczy samej. To wszystko. Nie chcesz tą gadać. Okej, czyli tak musimy wrócić tam do Miedzianych Alei. W Miedzianych Alejach to było. Mam iść też do Zarzewia, mam iść do latarni. Może tutaj jest ten klucz. Sprawdziłbym jeszcze tu, te budynki tutaj. W tym byliśmy, jeżeli dobrze kojarzę. Więc jeżeli ten nie, to zostaje nam już tylko to jedno. Boję się, że to może się dla nas źle skończyć, ale bądźmy dobrej myśli. Co złego może się stać. Potem lecimy na pewno do... Potem, przepraszam, potem jak zrobimy ten dom, skoczymy do latarni. Ją też chcę mieć już z głowy. Okej.
Aha, mogę go okraść i to nie jest okradnięcie, okej. Cześć, stary. Młodo wyglądający elf patrzy na ciebie z zaskoczeniem. Nie możesz tak po prostu wchodzić do czyjegoś domu. Za kogo się uważasz? Kim jesteś? Elfem, który tu mieszka, a teraz się wynoś. Co tym razem? Patrzę na ciebie nerwowo. Nie, to nie. Łaski bzy. Czy to jest ten rozpadający się dom i do niego jest ten klucz? Chociaż, jeżeli on, może ten dom też nie jest w Darze Ondry. Sprawdzę w questlogu na pewno, jak to ma być. Kurde, aż mi... A. Rzęsa mi się źle ułożyła. Mi ta igra z włosami. No a przetrwaj, Heros, już niedużo ci zostało. Na questlogu mamy, że są archiwa, próby, czas i przypływ. Nie, to było podaż i popyt, jest. Drzwi domu w Darze Ondry, no to, to jest jedyne tutaj już miejsce, w którym nie byliśmy. Dobra, a nie musicie już latać tak, o. W kuckach. A ten opuszczony dom troszeczkę mnie martwi, powiem szczerze. Tu gdzieś pamiętam łaziła jeszcze jedna gromada zbirów, ale z nimi jakoś nie mieliśmy do czynienia. Oni, oni tu nie byli? No tu są jakieś zbiry. I tu jest chałupa, do której można wejść. Okej. Ja się z nimi zaznajomię. Mam takie samo prawo, stać, prawo tu stać, jak ci faceci wchodzący do burdelu. Jeśli nie podoba im się, co mam do powiedzenia, to mogę iść gdzie indziej. Uuu, pokaż mu sztylet znaleziony przy Derinie. Twój? Faktycznie mój, ale nikt, kto dotyka mojego sztyletu, nie uchodzi z życiem. Daruj sobie. Eee, za parę miedziaków możesz zachować swój sztylet i swoją dupę? Nie, spróbuj tylko. Też nie, lepszy pomysł. Wy dwoje bierzecie tych. Ty bierzesz tego. Alot. Dajesz pociski w tego gościa. A niezłomny tego. Dobra. A, to już wszystko. Znaczy, udało nam się... Przełączony grymuar wrzucę akurat do Alota.
Dobra, ma. A reszta do skrzyni. Tu jeszcze coś jest. Skrzynia. Skrzynia. A ty, Alot? Pokaż mi, czy w tej księdze jest coś dla ciebie ciekawego. Uuu, jest! To ma zaklęcie. Klątwa ociemnienia. Bierę. I przemieszczony obraz Lengrata. Bierę. <clears throat> Pokaż mi teraz swój grymuar. Co w nim masz? Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. No, czwartego masz tylko dwa, bo dopiero się nauczyłeś, nie dziwię się, ale jednak. Teraz chodźmy. <clears throat> Tu jest coś. Tak. No to chodźmy tutaj. Tutaj w takim razie musi być ten burdel. Tak mi się wydaje. Zresztą to jest dziwne. Ten dom je, nie jest oznaczony w ogóle na mapie. Coś jest nie tak. Tylko nie wiem jeszcze co. Hmm. Aha. No, ryba. Warzywa. Spasiba, spasiba. Yy, i ser. A idźcie w ciul z tym. To są już tylko ludzie, którym można przeczytać. Kiedyś sobie ich wszystkich w końcu przeczytam, tylko nie wiem kiedy. Barbarzyńcy posiadają wiele zdolności. No chciałbym mieć barbarzyńcę. Ale na razie nie dają. To mnie wkurza. <clears throat> Chociaż nie, barbarzyńca chyba dochodzi dopiero w Białej Marchi. A my jeszcze nie zaczęliśmy dodatku. No to chodźmy tu. Tu już musi być to miejsce. Aha. O. O. <laughs> Niezłomny i Alot, ich rozmowy. Ciekawe są. Ja co chwilę tą czapkę kurde ściągam, nakładam, poprawiam. To przez to, że mi okulary troszeczkę trąca, jak jest tak za wysoko. Nie mogę jej trzymać tak, bo to jest bez sensu. No wiesz? Dobra, przynajmniej nie będzie mi przeszkadzać. Dzień dobry. Efir ma wyzywający wyraz twarzy. Nosi solidny, choć podniszczony pancerz. Wydaje się być dumny z każdej rysy i wgniecenia. Nie wyglądasz na kogoś od rycerzy. Czy mogę coś dla ciebie zrobić?
Kim jesteś? Jestem Afre, porucznik dwunastki. Stuka powygina, powyginany napierśnik. Jesteśmy oddzie- ostatnim oddziałem w Zatoce Buntu, który pamięta, co znaczy być w Jeleniu Boża. Niestety najwyraźniej tylko mnie martwi to, jak Mea traktuje miejscowych. Jestem tu w sprawie kłopotów w Słonym Maszcie. Zwykli ludzie są wściekli. I słusznie, ta bałamutna Aumałanka podlizuje się arystokratom. Śmieje się kpiąco. Wykorzystuje tragedię dziedzictwa Waidwena, by napchać sobie kieszenie. Nie jest lepsza od aedyrskich włodarzy, którzy, których pogoniliśmy dwieście lat temu. Tutejsi znają cię jako osobę bezstronną. Mea sprawiła, że tylko bogaty, bogaczy stać na korzystanie z jej usług. A mimo to siedzi w najbiedniejszym dystrykcie Zatoki Buntu. Gdzie tu uczciwość? Wzięliśmy sprawę we własne ręce, ale to ona jest tu prawdziwym przestępcą. Dlatego jej nie, nie, dlaczego jej nie każesz odpuścić? Mm. Sorry, stary, ale to ona ustala ceny. Jestem po stronie Mei, dosyć już przemocy. Afre spogląda na swoich ziomków. Przykro mi, że tak to widzisz. A mi przykro, że jesteś głupi i się dasz bez problemu zabić. Przetrójka na tego. Ty, mój drogi, użyj tych mocnych pocisków. Zobaczymy, jak to na początek zadziała. Wow. No, dajemy im niezły łomot. Nawet nie zdążyli. No już to mi nie zmi... Litości. Afre cofa się chwiejnie, z trudem trzymając się na nogach. Proszę. Dobrze, ale ty jesteś moim więźniem. Zwiesza głowę. Doświadczenie pięćset czterdzieści. Nie zmniejszyło mi to, mam nadzieję, reputacji w dwunastce. Nie. To bardzo dobrze. A teraz mi pokażcie jeszcze jedno. Mm. Co ja chciałem? A, tu. Mhm. Afre. To członkini dwunastki była prowodyrką nękania klientów Słonego Masztu. A, bo ja ją trzymam teraz w pierdlu moim. No cóż. Zbierzmy z nich jeszcze to, co mamy. No, jakiś tam sprzęt jest.
Jeszcze mamy rybka. Pewnie ser. Ale warzyw to już nie ma niestety na półce. A bo ja tylko nim steruję, dobra. U, ale od wyższy poziom, dobra. Wiedzy wyższej nie, nie możesz mieć. Niewykorzystane punkty są przeznaczone do następnego poziomu. Szalenie zwojów piątego poziomu. To sobie zostawię w takim razie te punkty. A, dalej. Eee, czy ja chcę coś więcej? Namacalna zjawa? Okej, brzmi okej. Możesz przyjęcie Grimoire'u. Uuu. Ale tylko podczas trwania, to nieważne. To wezmę namacalną zjawę. I uderzenie grymuarem, magiczna osłona. To wolę dodatkowe zaklęcie drugiego poziomu. No to wychodzimy. I chyba będziemy tutaj kończyć. W następnym odcinku zajmiemy się oddaniem naszej Ałmałance Mei questa. Później zajmiemy się latarnią. I jak czasu starczy, to skoczymy do tej laski, co mamy się nią zająć też w burdelu. Znaczy myślę, że prędzej zajmiemy się i zdaniem questa, i laską w burdelu, a później pójdziemy do latarni. Tak będzie było fajniej i bardziej rozgarnięcie. Ale na razie to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to standardowo możecie dać łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy coś tam jeszcze chcecie. Chyba to już mówiłem, albo nie. Nie pamiętam. Skleroza nie boli. Czy jakoś tak. Ach, dobra. Plany na przyszłość są. Jakoś to będzie. A na razie cóż. Niech moc Widzącego zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.